Przystąpmy do szopy, uściskajmy stopy Jezusa narodzonego, który swoje bóstwo wydał na ubóstwo dla zbawienia naszego.
Zawitaj, Zbawco narodzony z przeczystej Panienki. Gdzież berło, gdzież twoje korony, gdzież berło, gdzież twoje korony, Jezu malusieńki.
Ten, co wszechświat dzierży, w żłobie dzisiaj leży, ludzkiej pomocy czeka. Jezus Bóg wcielony, w żłobie wyniszczony, dla zbawienia człowieka.
O Boże, bądźże pochwalony za Twe narodzenie. Racz zbawić ludzki ród zgubiony, racz zbawić ludzki ród zgubiony, daj duszy zbawienie. Bądźże pozdrowiony za Twe narodzenie. Racz zbawić ludzki ród zgubiony, racz zbawić ludzki ród zgubiony, daj duszy zbawienie.
Jezus jest to sam Pan, to Jezus. Jezus jest to sam Pan, to Jezus. Jezus jest to sam Pan, to Jezus.
Spotykamy się dziś z bardzo ważnego powodu.
W naszej kulturze obchodzimy niebawem dzień szczególny, Dzień Bożego Narodzenia.
Dzień ten jest wyjątkowy, choć wszechmogący Bóg nie nagina ludzkiej wolności żadnym spektakularnym wydarzeniem.
Wybiera ubogą stajnię w małej mieścinie. Tam już pośród widma prześladowania wieczny Pan wchodzi w ludzką historię i czas jako bezbronne i nagie dziecię.
Bóg się nie narzuca, jak pstrokate billboardy na ulicach miast i hałaśliwe promocje w sieciach handlowych. Dlatego też, by go odkryć, potrzeba trochę zwolnić, wyciszyć się. Bo Bóg obecny jest w prostocie, ciszy i ubóstwie, a nie w przepychu, wrzawie i luksusie.
Ważnym aspektem tych świąt, będącym efektem zadziwienia nad Dzieciątkiem Jezus, jest praktyczna miłość do bliźniego, wyrażona między innymi w serdeczności
W życzeniach, prezentach, pomocy potrzebującym.
i gościnności wyrażonej w wolnym nakryciu na stole wigilijnym.
Skoro mowa o pomocy potrzebującym, przy wejściu na salę stoją nasi wolontariusze, którzy prowadzą zbiórkę na rzecz hospicjum imienia świętego Łupa- Łukasza Ewangelisty w Cieszynie. Gorąco prosimy o wsparcie tego dzieła, choć skromną złotówką.
W tym wszystkim jednak element religijny pozostaje najważniejszy, ponieważ stanowi sedno tych świąt i jest źródłem wszystkich pozytywnych i dobrych tradycji z nimi związanych i wszystkich dzieł charytatywnych.
W Boże Narodzenie świętujemy urodziny Boga Człowieka. Wszystkie obrzędy i zwyczaje służą lepszemu zrozumieniu i przeżyciu tej tajemnicy. Są one piękną formą niosącą jeszcze piękniejszą treść.
Przerwijmy na chwilę nasze rozważania i wysłuchajmy pieśni Emanuel.
Połączyłeś ziemię z niebem, gdy przyszedłeś na ten świat. Wyczekana Twa obecność od tamtego dnia niesie pokój nam.
Teraz naszym jest pragnieniem widzieć Ciebie twarzą w twarz. Jezu, Ty zrobiłeś wszystko, żeby mieć nas blisko, mieszkać pośród nas. Emanuel, Emanuel, z nami Bóg, któż przeciwko nam? Emanuel, Emanuel, uwielbiony Pan. Oddajemy Tobie pokłon, jesteś królem naszych serc. Przynosimy Tobie dary, wszystkim tym, co mamy, chcemy służyć Ci. Uczyniłeś nas godnymi, by oddawać Tobie cześć. Z aniołami pod niebiosy podnosimy głosy, wielbiąc imię Twe. Emanuel, Emanuel, z nami Bóg, któż przeciwko nam? Emanuel, Emanuel, uwielbiony Pan. Emanuel, Emanuel, z nami Bóg, któż przeciwko nam? Emanuel, Emanuel, uwielbiony Pan. Niech zabrzmi chwała Na wysokości, a pokój wypełni świat, a pokój wypełni świat. Niech w sercach zrodzi się cud miłości, objawi się w każdym z nas, objawi się w każdym z nas. Niech zabrzmi chwała na wysokości, a pokój wypełni świat, a pokój wypełni świat. Niech w sercach zrodzi się cud miłości, objawi się w każdym z nas, objawi się w każdym z nas. Emanuel, Emanuel, z nami Bóg, któż przeciwko nam? Emanuel, Emanuel, uwielbiony Pan. Emanuel, Emanuel, z nami Bóg, któż przeciwko nam? Emanuel, Emanuel, uwielbiony Pan.
Okres Adwentu służy zastanowieniu się i decyzji, co w ogóle świętujemy lub chcemy świętować w czasie Bożego Narodzenia. To także okazja do refleksji nad tym, jak wygląda i dokąd zmierza całe nasze życie.
Podkreślenie właściwego dla tych świąt aspektu religijnego służy skupieniu się na tym, co najważniejsze i co daje odpowiedź na pytanie o sens życia. W czasie Adwentu i Bożego Narodzenia można uświadomić sobie, że ziemskiego, a tym bardziej wiecznego szczęścia nie przyniesie człowiekowi ani choinka, ani prezenty pod nią, ani nawet opłatek z rodziną, lecz tylko Jezus Chrystus.
Piękną myśl wyraża chrześcijański teolog, który uważa, że, że właściwością Boga jest to, że nigdy nie jest go w stanie objąć to, co największe, a jednocześnie pozwala się on objąć temu, co najmniejsze.
Ręką matki, ubogiemu żłobkowi i ludzkiemu sercu.
Tegoroczne Boże Narodzenie to kolejne zaproszenie do tego, by za opakowaniem, którym są zakupy czy potrawy, dostrzec prawdziwy prezent, czyli żywego Boga.
Warto przedrzeć się przez otoczkę, która ma pomagać, ale może też przeszkadzać, i doświadczyć prawdziwej rzeczywistości tych świąt.
Wówczas przepych stołu wigilijnego czy drogie niespodzianki od Mikołaja będą niczym w porównaniu z bogactwem wewnętrznym Boga. Wysłuchajmy tym razem kolędy w wykonaniu nauczycieli i uczniów naszej szkoły.
Nad Betlejem w ciemną noc śpiewał pieśń aniołów chór. Ich radosny, cudny głos odbijało echo gór. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Do Betlejem prędko śpiesz, zostaw stada pośród pól, gdyż anielska głosi wieść, że się tam narodził Król. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. W twardym żłobie leży tam Jezus nieba, ziemi Pan. Chciejmy Mu w pokorze wznieść uwielbienie, chwałę, cześć. Gloria in excelsis Deo,
Teraz wysłuchajmy wiersza Adama Asnyka Przyjście Mesjasza w wykonaniu Wiktorii z klasy czwartej.
Przyjście Mesjasza, Adam Asnyk. Lud czekający na swego Mesjasza nie zwróci oczu na dziecinę małą i do biednego nie zajrzy poddasza. Mniema, że Zbawcę, którego czekało tyle pokoleń, ujrzy ziemia nasza od razu ziemską okrytego chwałą. Jak na wojsk czele niewiernych rozprasza. Mniema, że wszystko będzie przed nim drżało, że nawet głowy ugną się książęce, zdając mu władzę nad światem. Więc jeśli usłyszy, że narodził się w stajence i że mędrcowie dary mu przynieśli, pyta ze śmiechem. Jak to? Ten syn cieśli ma rządy świata ująć w swoje ręce?
Zapraszamy na scenę przedstawicielkę samorządu uczniowskiego, która skieruje do nas kilka ciepłych słów.
Słuchajcie, przypuszczam, że już powoli wszyscy chcecie, chcecie się kierować do klas, na wigilijki, spędzić te ostatnie szkolne chwile w towarzystwie tych najbliższych kolegów z klasy, ze szkoły. Ale korzystając z tego, że jesteśmy tu prawie wszyscy, że wybrzmiała ta piękna część artystyczna, to postarajmy się może wspólnie wysnuć jeszcze z niej jakieś wnioski płynące. Zreflek- dojść do jakiejś refleksji płynącej z tego i, i zastanowić się, co jest właśnie tą istotą świąt. Słuchajcie, ma ktoś z was młodsze rodzeństwo? Bo tak się składa, że ja na co dzień mam przyjemność z takim sześcioletnim przedszkolakiem. I ostatnio miałam przyjemność się nim zajmować i młody zaczął mi opowiadać o świętach. O tym, jak z swoimi rodzicami przygotowuje już choinkę na święta, że był z mamą na zakupach przedświątecznych i, i że już napisał list. Bo wiecie, bo jak święta, to i prezenty. No, no musi być list do aniołka. I tutaj nasuwa się refleksja, na ile my jesteśmy takimi przedszkolakami czasami. Na ile my skupiamy się na tym, co jest pozorne, na tym, co często nie jest istotą tych świąt, na tym, że przygotowujemy wszystko wokół, a nie przygotowujemy samych siebie, swojego serca na przyjście tego, kto jest istotą tych świąt, dzięki komu jesteśmy tu teraz. I do tego też zachęcam, aby na te święta dojść do jakiejś refleksji na temat swojego życia, na temat może tego roku, a właśnie może całego życia. Czy, czy my jesteśmy dobrymi ludźmi? Czy nie zawiniliśmy komuś? Czy, czy coś nie zostało jeszcze niepowiedziane, niewyjaśnione?
Bo święta są idealną okazją, aby to, co niewyjaśnione, wyjaśnić, to, co nie zostało powiedziane, powiedzieć i w ten sposób przygotować siebie samych i swoje serce na przyjście Najwyższego. I tego życzę wam, tego życzę sobie, aby w te święta zastanowić się nad sobą i naprawić to, co jeszcze jest do naprawienia.
Dziękujemy orkiestrze, solistom oraz chórkowi złożonego z uczniów klas pierwszych i nauczycieli. Nagrodźmy ich brawami.
Podziękowania należą się również panu Tomaszowi Jagielle za organizację oraz panu Tomaszowi i Radosławowi Itnerowi za przygotowanie oprawy muzycznej.
Nie zapomnijcie proszę o wspomnianej już zbiórce na rzecz hospicjum Świętego Łukasza. A teraz zapraszamy panią dyrektor.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, już tu tyle pięknych słów zostało wypowiedzianych, że no nie chciałabym się ani powtarzać, ani sprawić, że się znudzicie. Święta Bożego Narodzenia, ostatnio słyszałam takie zdanie, że święta Bożego Narodzenia i muzyka są po to, żeby jednoczyć ludzi. I myślę, że, że trochę tego żeśmy teraz doświadczyli. I przyjmijcie ode mnie najserdeczniejsze, najszczersze życzenia zdrowych, błogosławionych, radosnych i takich świąt, które będą takimi waszymi. I w sercach, przede wszystkim w sercach, w rodzinach. I żebyście pamiętali właśnie o tej najważniejszej miłości, jaka jest nam darowana. A teraz wszyscy powstańmy i wspólnie zaśpiewajmy hymn Bożego Narodzenia Bóg się rodzi. Słowa będą na billboardzie.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż niebo noc By porzucił szczęście twoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony, żłobku za kolebkę dano. Cóż jest czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, że dać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem królowie widziani cisną się między prostotą, niosąc dary panów dani, mirrę, kadzidło i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.